Hejka, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale i dziś mam dla was taki dzień ze mną, bo dziś idziemy do szkoły. Trzeci dzień, dziś jest poniedziałek i ja wstałam o szóstej, poszłam tak, wstałam, poszłam do łazienki, znaczy najpierw odsłoniłam żelety, później poszłam do łazienki, umyłam się i się ubrałam i rozczesałam tam włosy i w ogóle. Ogólnie trochę mokre, bo trochę się moczyłam wodą, ale to wiosną, bo to woda. No i w sumie to tyle. Pościeliłam łóżko, bo ogólnie w pokoju mam porządek, bo ogólnie, ogólnie. Wczoraj się spakowałam, także raczej mam ten później pójdę zjeść śniadanie. Sprawdzę, czy wszystko, wszystko mam, umyję zęby. Ja jeszcze mgiełkę nałożę i krem. To tyle. No. Będę robić presentation stylówki, więc ym, taki sweter i takie jeansy bardziej. Dłuższe jeansy, szersze i taki sweter szary. To jest z Smyka, a to jest z H i M. Tego jeansów już może nie być, bo dawno je kupiłam, ale sweterek może być, bo ostatnio sobie go kupiłam. Nie pamiętam kiedy. No to było w czwartek teraz. No i co, ja idę na dół i idę zjeść śniadanie, wypić herbatę i takie tam, bo chciałam się z wami przywitać. Także pa pa! Widzimy się później.
Hej, mam herbatę. Dzięki, mamo, że mi codziennie teraz będziesz robić przez dziesięć miesięcy herbatę rano. To prawda. Dzięki, mamusi. Ja właśnie do sklepu po paluch serowy i drożdżówkę nigdy w życiu nie wiem, że dziś się tak jakoś stało, nie wiem. Po prostu jadę z moim tatą. Zazwyczaj mam chleb, ale dziś jadę z tatą. Tak jakoś wyszło. Dziś przyjdzie. Jestem w szkole już ogólnie i siedzimy na korytarzu. Nikogo nie ma, prócz Marcysi i mnie. Miało być szkolne Q and A, ale nie będzie.
Ale to nie z naszej klasy.
Aha, no to możemy jeszcze zrobić, nie wiem.
Istnienia to pojęcie związane z bohaterem. No to jest.
Ale dobra, nie wiem. Jestem już w domu. Jestem już w domu. Znaczy jestem u babci i teraz zaraz jadę do domu. Jadę właśnie do domu i trochę jest głośno, ale chyba ktoś kosi, więc... No mamy sobie plecak i jest takie słoneczko ładne. Dzisiaj rano w ogóle było mega ładne i moja fryzura się trochę zepsuła, ale nie wnikajmy w to, okej? Jakby... Jest jak jest. <laughs> Hejka, witajcie, jestem, jest godzina chyba osiemnasta trzydzieści, dwadzieścia. Ja dawno już skończyłam właśnie angielski. Mm, było spoko, naprawdę było mega fajnie. I teraz sobie leżę w łóżku, jestem zmęczona i będę musiała zaraz robić y, lekcję, bo mam z matematyki dosyć dużo. Jutro będę chyba jeszcze ciągnąć ten film, bo dzisiaj dosyć krótko nagrałam, no ale wiadomo. I chce mi się spać, ale no jednak muszę odrobić te lekcje, także chciałam się tylko z wami tak przywitać i się przywitać, no wiecie, powiedzieć wam, co się u mnie dzieje, bo chyba potem jest ten film. No. I co? I sobie leżę. Jest fajnie.
I no i co? I mam nadzieję, że wszystko też jest fajnie, dobrze. Tak. Także to ja lecę albo tu ogarnąć trochę, bo mam bałagan, albo zrobić tę lekcję. I co? I widzimy się później. Hejka wszystkim, ja dzisiaj wstałam już o szóstej i jestem dzisiaj bardziej zmęczona niż wczoraj. Ale się wykąpałam i się ubrałam w takie spodnie i taki top. No nie wiem, jak to nazwać, taki czarny po prostu. Muszę jeszcze pościelić łóżko i czesać włosy, bo mam jeszcze rozczochrane. I chciałam się z wami po prostu przywitać.